Jedno z nieśmiertelnych pytań powtarzające się regularnie, jeśli chodzi o Baofenga, to jaką antenę zamiast fabrycznej zastosować, żeby było lepiej? No właśnie, czy wymiana anteny na inną coś pomoże, coś zmieni? Dzisiaj na mój stół trafia taka oto antena. Jest to naprawdę kawał anteny, ma długość prawie czterdzieści centymetrów. Pokażę Wam, tak wygląda w porównaniu do fabrycznej anteny od Baofenga. Jest ponad dwa razy dłuższa. To jest antena Retevis R H D siedem siedem jeden na pasmo oczywiście dwa metry i siedemdziesiąt centymetrów. Zobaczmy, jak się ona prezentuje. Za wypożyczenie tej anteny do testów dziękuję Markowi Sachs. No taka antena, powiem, że sprawia bardzo pozytywne wrażenie, jest bardzo elastyczna, można ją wyginać bez deformacji. O, proszę. Czyli można sobie ją złożyć na pół, gdzieś schować do kieszeni, a potem wyjąć i przymocować do radia. Podłączę ją do tego Baofenga i pokażę Wam, jak on z nią wygląda. No nie mieści mi się nawet w kadrze. Po złożeniu wygląda tak. <laughs> A fabryczna antena od Baofenga przy tym wygląda tak. Widać różnicę. No dobra, widać różnicę, ale czy będzie słychać różnicę? Sprawdzę to oczywiście za chwilę, ale zanim to zrobię, podłączę obie anteny do NanoVNA, żeby zobaczyć, jakie mają parametry, jaki jest W R i w jakim mniej więcej miejscu się stroją. Tutaj jest NanoVNA, skalibrowałem je w dwóch zakresach, sto dwadzieścia do stu siedemdziesięciu megaherców i czterysta dwadzieścia do czterystu pięćdziesięciu. Ale żeby było wszystko porządnie, to przestawię kamerę tak, żeby mierzyć antenę w pozycji pionowej. O tak. Po podłączeniu anteny do analizatora ręką będę jakby symulował przeciwwagę, ponieważ te anteny są skonstruowane w ten sposób, żeby ręka w połączeniu z obudową radiotelefonu tworzyła przeciwwagę dla anteny. Dlatego antena ma inne parametry, kiedy radio stoi tak sobie, a inne jak ją trzymamy w ręku, jak to radio trzymamy w ręku. No dobra, przestawiam kamerę i sprawdzamy. Jako pierwszą sprawdzę fabryczną antenę od Baofenga, tą taką zwykłą, najzwyklejszą, którą dostajemy z radiotelefonem. Tak wygląda. Tutaj trzymam ręką, tak jakbym trzymał radiotelefon. I tak wygląda wykres od stu dwudziestu do stu siedemdziesięciu megaherców. Jest tu jakiś dołek, jak widać, zobaczmy gdzie.
Okolice stu czterdziestu siedmiu megaherców, czyli troszkę wyżej niż pasmo amatorskie. Zobaczmy, w paśmie amatorskim sto czterdzieści cztery mamy tutaj S W R dwa trzy, natomiast na końcu pasma mamy jeden i pół, czyli ta antena jest zestrojona raczej w końcu pasma dwa metry. Zobaczmy jeszcze na siedemdziesiąt centymetrów. O, tu jest już znacznie lepiej. Dołek jest gdzieś przed pasmem amatorskim, czyli poniżej tego pasma. Na początku pasma mamy jeden dwa S W R, natomiast na końcu pasma jeden i pół. No, całkiem nieźle. No to teraz podłączę antenę, którą będę dzisiaj testował. To jest ta antena właśnie Retevisa. Ona ma tu napisane, jak każda prawie antena od ręczniaka, sto trzydzieści sześć sto siedemdziesiąt cztery megaherca i czterysta do czterystu siedemdziesięciu. Zobaczmy, jak się ona stroi. Dobrze, mamy pasmo siedemdziesiąt centymetrów. Tu jest bardzo podobnie jak antena od, od Baofenga. Najmniejszy S W R jest gdzieś koło czterystu dwudziestu megaherców. Na początku pasma amatorskiego mamy jeden dwa, a na końcu jeden sześć. Całkiem nieźle. Zobaczmy dwa metry. Tutaj, jak widać, jest zupełnie inaczej niż w przypadku fabrycznej anteny od Baofenga. Ona ma gdzieś dołek poza pasmem, powyżej pasma, grubo powyżej pasma. Tutaj sto siedemdziesiąt megaherców. Zniża się ten dołek. Zobaczmy, jaki jest w paśmie amatorskim. Na początku pasma trzy i siedem, na końcu pasma trzy i cztery. No, także średnio powiem. Zobaczcie, jak się zmienia pomiar. Trzymam analizator ręką jako przeciwwagę. Puszczam, dołek się gdzieś tam poleciał w kosmos. Trzymam znowu, dołek jest. Być może jeśli bym mierzył to w obudowie radiotelefonu, która jest cała metalowa, to ten dołek byłby tam, gdzie trzeba. No tak to wygląda w tej chwili. Także to są takie pomiary jakby orientacyjne. Nie, nie, nie sugerujcie się nimi, nie bierzcie tego jako wyznacznik jakości anteny, bo nie jest to wyznacznik an-, jakości anteny na pewno. To co? Trzeba ją zabrać na jakiś spacer. Podłączę ją do tego klasycznego Baofenga U V pięć R. Wezmę też dla porównania fabryczną antenę.
No i jadę gdzieś posprawdzać, jak to w terenie będzie działało. Odpalę tutaj S D R-a i będę sprawdzał na dwóch metrach siedemdziesięciu centymetrach, jaka jest różnica między tymi antenami w różnych odległościach od tego mojego odbiornika.
Ale świeci słońce po oczach. Jestem w pierwszym punkcie pomiarowym. Nie wiem, jaka odległość, podam Wam na dole. No i teraz najpierw fabryczna antena
Test łączności, test łączności, S Q siedem Sierra Echo, fabryczna antena w Baofengu, pasmo dwa metry.
i siedemdziesiąt centymetrów teraz.
Test łączności, test łączności, S Q siedem Sierra Echo, test łączności, Baofeng, fabryczna antena, pasmo siedemdziesiąt centymetrów.
No, kawał anteny, powiem Wam. Najpierw dwa metry
Test łączności, test łączności, pasmo dwa metry, antena Retevis, Baofeng, S Q siedem Sierra Echo, test łączności.
i siedemdziesiąt centymetrów.
Test łączności, test łączności, S Q siedem Sierra Echo, pasmo siedemdziesiąt centymetrów, antena Retevis, Baofeng U V pięć R, test łączności.
No to teraz pojadę w jakiś bardziej oddalony punkt, zobaczymy, czy w ogóle będzie słychać. Tym razem wybrałem zacienione miejsce. Byłem tu już kiedyś, fajne miejsce. To jest chyba Chęcińsko-Kielecki Park Krajobrazowy. Piękne tereny. Przebiega tu jakiś szlak rowerowy nawet. No dobra, ale wracając do testów. Antena fabryczna i sprawdzamy. No i siedemdziesiąt centymetrów, ta sama antena. To teraz sprawdzimy, czy będzie różnica. Ter- Teraz sprawdzę, czy na tej potężnej antenie prawie czterdziestocentymetrowej Retevisa będzie jakaś różnica. Najpierw pasmo dwa metry
Zasięgu, test zasięgu, S Q siedem Sierra Echo, test zasięgu, pasmo dwa metry, antena Baofeng U V pięć R, test
i siedemdziesiąt centymetrów, też antena Retevis.
Retevis,
Nie będę już dalej jechał, bo nie wiem, czy z większej odległości coś nagram, dlatego że tym razem podłączyłem odbiornik S D R do anteny X trzydzieści, nie X trzysta, tylko X trzydzieści, słabsza antena podłączona przewodem H sto pięćdziesiąt pięć, który jednak troszkę tłumi i jest troszkę niżej umieszczona niż ta moja antena X trzysta. Oczywiście nie wiem, jakie wyszły komary są już, zobaczcie. Nie wiem, jak wyszły te testy, więc zapraszam do komentowania. Piszcie, czy słyszycie różnicę, czy nie. Ja oczywiście też swój komentarz dopiszę, ale nie będę go nagrywał. Pozostawiam ocenę Wam. To jest ta antena. Dzięki za oglądanie. Następny test to będzie oczywiście kłaczek. Cześć.